Siemano, jestem Ubub i jest dzisiaj ze mną.
Aragi, siema.
I niestety bardzo przykra informacja. Kończę z YouTube. Ale nie na zawsze.
To tak robimy przerwę.
Bardzo długo, chyba, bo teraz jest maj, tak?
Jaki majtas jest kwiecień?
Tfu, wiecie, no ale końcówka, to się rucha. Y, I ten, i wrócimy dopiero tak w trakcie czerwca, że tak powiem, piętnastego, szesnastego, siedemnastego czerwca. Po prostu,
A nie, nie odwala.
no,
Dobra.
no i niestety musimy zrobić przerwę, musimy trochę odpocząć od YouTube. Dwa tygodnie nagrywaliśmy, tak?
No.
Dokładnie. Dobrze, chodź.
Ja spadłem.
I ja muszę wyłączyć widoczność graczy.
Dobra, ja spadłem i ja, ja robię na skróty i spadam. Ale lagi!
No to weź już wyłącz tych widocznych graczy.
Tak.
Pidzi- piździałko.
To jest włącz, włączonym, to by nawet na R nie bił. Dobra, gdzie jesteś przy arenach?
No.
Dobra, na siedemdziesiąt siedem. Super.
Jestem, jestem!
Super. O, ta arena jest...
A, też. No. No.
Czyli bez sojusza gramy, spoko.
Tak, no bo wiesz, sojusz równa się ban.
Wiem.
Jeszcze raz wam przypominam, sojusz równa się ban, więc uważajcie. Jakby nie jakiś sojusz to wykupię.
No, a, a i tak na to, ale nikt tak nie zwraca uwagi, więc...
O fuck, lawę wyrzuciłem.
Jestem pozwolona to jest.
Dobra, nieważne. Byle gdzie, wyrzucam wszystko. Co?
Eee. What the fucking hell?
A, bo on się... To jest taki ten... O kur... What the fuck?
Zjadłeś?
Cheater! Dave Gaming kropka P L, no... Teraz nie jest z łuku. Dobra, dawaj, chodź na arenkę sto sześćdziesiąt... Nie, nie, nie. Chodź na siedemdziesiąt jeden. Nie, czterdzieści siedem, czterdzieści siedem.
Na siedemdziesiąt jeden chwilę, czekaj.
Ja też piszę lawę. Chodź na... Pięć...
Czekaj, jeszcze raz przy arenach nie jestem. Dobra, mów.
Chodź na arenę sto siedemdziesiąt osiem. Albo nie. Kurde.
Czekaj, chodź na sto siedemdziesiąt
Czekaj!
siedemdziesiąt cztery, jeden siedem cztery.
Jestem!
Super. O, to jest jedna z chyba.
No i
O, ta arena jest epicka.
widzowie, niestety przykro. Chcielibyśmy przynajmniej piętnaście subów. Tak piętnaście, do piętnastego, szesnastego.
Aha, no, no.
No tak z piętnaście subów albo nawet czternaście, trzynaście. Żebyście coś wycisnęli. Ale nie w tym sensie, wiecie, że wiecie.
Wiecie, że wiecie, tak jest.
Znowu to samo trafiłem jak w tamtej arenie, to zdechłem. Tylko że wodę mam. Co ja robię? No le...
A, wodę wylałem teraz też jestem.
Teraz wody nie będę miał. Dobra, nam na
Kurde, ta gówniana myszka. Dobra, jeszcze tylko jedna. No kurde, nie tą skrzynkę. O, ty tutaj kampiłeś, pamiętam, ja cię oglądałem. Jak ty kampisz tutaj. Pamiętasz to?
A no.
No jak ty tu kampisz, kurde, jak jakiś yy, pieczony burak, a, a, a ja, a ja, a ja się gapiłem.
A jak opłaca mi się robić żelazny miecz, czy nie?
No żelazny? Nie, lepiej diaksową łopatę. Kurwa, niech to wodę rozlałem.
Dobra, ja tego nie robię, bo mi się nie chce.
A, a ja byle co zrobiłem. Ja nie mam... No kurde.
Dobra, teraz szukam mięska do zabicia.
E, tak mięska do zabicia. Jakiś gość. Nie!
Co ci zrobił?
Jakaś ćmata, przez nią wylecę. Bo mnie kurwa...
Czy tam ktoś jest? Jest. Spadam.
Kurde, bym gościa trafił.
O, teraz będzie epic walka. Epic walka i wygrywa, nie wiem, spadł. Szkoda, że tego nie widziałeś. Ludzie się bili i jeden spadł do dziecka. Dobra, czekam, aż ludzie do mnie przyjdą. Nie będę leciał na hardcora, tylko poczekam, aż do mnie przyjdą.
Uwaga, gościu się do mnie chyba ten...
To ich zaciuluję. Zaciuluję ich na śmierć. Tych ciulik. Ciulikowatych. No come on. Come on, panowie, come on. O, szkoda, że nie mam śnieżek, jakiś gościu spadł, go zrzucił tak epicko. Halo?
Czekaj.
Ja mam się nie oddałem, że nas rozmowę wywaliło.
Kurwa, sorry widzowie, że się tak darłem.
Nie, no dobra.
Nie, widzowie, przepraszam jeszcze raz, ale naprawdę, no bo... Fail, nie, ja sobie chciałem ten... Weź tam, diaksowa siekiera, no to widzisz. Widzowie, jeszcze raz was przepraszam, ja dzisiaj nie jestem tak w humorze jakoś, nie wiem. Czekajcie, weź.
Ciśniemy z tą arenę, czy ciśniemy?
No, pięć minut nagrywamy.
Co?
pięć minut nagrywamy. Chodź na arenę sto pięćdziesiąt dwa. sto szesnaście, sto szesnaście.
sto szesnaście. Gdzie, gdzie ona?
Już nie zdążysz. Czekaj, ja wyłączę widoczność graczy, bo mnie wkujwiają. Chodź na sześćdziesiąt siedem.
O, dobra, jesteś, jesteś.
O, pierwszy raz wcześniej od ciebie wbiłem. Dzisiaj.
Mm.
Dobra, widzowie, jakoś nie jestem w humorze, jakiś strasznie mnie zżera. Ostatni odcinek do tak piętnastego, szesnastego.
Mm.
Kurde, co to za wiadomość? Kurwa. Jakaś wiadomość od Orange. Nie, żartuję. Chociaż... Nie wiem, czy żart. O kurde, ale był fake, byś zobaczył na odcinku. Jest fake.
To zobaczę później.
<laughs> Dobra. No znowu te same ity mi się trafiły.
A ja mam, a ja mam całą zbroję.
A ty słyszysz, co ja mam?
Co?
Gówno.
A.
A to Aragi? A nie, to jakiś penis. No tak, Aragi to penis, to sorry. Wiem, że powiesz coś to powiedział. O, ten gość!
Ja rzuciłem gościa. Rzuciłem gościa.
Diaksowy kilof! Po co mi kwiatki?
A, rzuciłem gościa.
Ej, chcesz kwiatki?
Rzuciłem.
Ej, wcale nie powiedziałem, chcesz kwiatki.
A, a ja chcę kwiat.
A to spierdalaj.
No dobra. Nie, nie.
A dobra, dobra, spierdalaj.
Zrzuciłem gościa z przedmiotu powietrza. Jestem genialny.
Mm, jesteś ciulikiem.
X, U, W, jest.
E, nic nie pisz, nic nie pisz, my nagrywamy. Spierdalaj, śmato jebana.
Lawa.
A bym go zrzucił, jaka ćmata.
O, widzę cię, widzę cię.
Ciulik. Weź go strzel.
Ja nic nie mam. A masz łuk?
Nie? Ja pierdzielę, spierdalaj.
Mam wszystkie śnieżki zużyłem na tamtego ciulika. X, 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 X. Znaczy, <laughs> shift, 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 shift. Taki niezły ortografa, patrz, jaki sześć level pięć.
Widzicie? E, od razu adminie serwera e, banuj leak trzy R. Spamuje mi, że jesteśmy razem. Co się stało?
Co?
E, nie wiem, zlagowało mnie i wywaliło za ręki. I tak spadłem.
A.
No bo coś mi się jakaś strona włączyła internetowa. Jakaś taka zboczona.
O, fuck! Źle wtedy spadłem też.
Jaki pedał. Weź, dobra, wyłaź z tej areny.
Źle skończyłem. Dobra, idziemy jeszcze raz.
Chodź na arenę.
dwadzieścia trzy.
No, akurat na nią patrzałem. He. Patrzałem, czekaj.
A gdzie ja jestem, kurde?
O, siema! Obok ciebie jestem!
Siema, siema, siema.
Siema. O nie, ja nie lubię tej arenki.
E, Nie.
Kto by lubił?
A też nie wygrałem.
O, brawo, brawo, brawo! Ja mam pięćdziesiąt pięć monet, a ty?
Ja dwieście sześćdziesiąt.
Ja rzadko w to gram. Maniak. E, widzicie dziecko Minecrafta?
No teraz też rzadziej gram.
No, no, dziecko Minecrafta, cicho bądź.
Teraz Football Managera cisnę albo FIFA. W sumie trochę też.
Dobra. Nie polecaj, nie polecaj tego czegoś fajnego. Kurde, niszczę szkło. Halo, jesteś?
Patrz, gdzie ja jestem, patrz, patrzaj.
Pierdzielę.
Uhu.
Jaki debil. No znowu by mi się to samo trafiło.
Ja będę napieprzał ludzi kilofem.
Ale będę ciebie napieprzył. Zobaczysz. Biela ciko. What the fuck? Co tu się dzieje? Weź mnie nie atakuj, please.
Dobra.
Dzięki, szmato. Słyszysz? Słyszysz? Ej, ty chyba nie słyszysz. Ja pierdzielę, myślałem, że to ty. What? Podpaliłem się. A gdzie jesteś?
Ja bym sobie robił żelazo.
O, ale piękny gościa zrzuciłem! Nie, to by nie na kogoś korzyść, na stówę, no bo... Wiedziałem. Bigos! Pozdro. Pozdrawiamy cię, Bigos.
Ja to miałem zrobić.
Co ty zrobiłeś?
Ciężka chwila zepsuła.
Jaka szmata? Chcesz, ej, chcesz jajeczka?
No.
Jajeczka. Czekaj, czy ktoś się do mnie e, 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 pedałuje. Nie, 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 nie to słowo. Dobra, nieważne. Ja pierdolę. Ej, ktoś tu był! Się boję tutaj. No kur...
Nie ryzykuj lepiej, mam sześć śnieżek. Nie zawaham się ich użyć.
Spierdalaj. Ty to mi... O fuck, zlażyło mi Minecrafta. No niestety taki koniec, zlagowało mi całego Minecrafta. I chyba cały komputer.
Szkoda.
O nie, mogę. Czekaj.
O, no.
Proszę cię, nie! Nie! Niestety kończymy. Nie.
Trzema, czy dwoma failami i jednym zleczeniem.
Tak jest. To ja się z wami żegnam. I dzisiaj był ze mną.
Ja też. Aragi. Na razie.
Kurwa, co ja zrobiłem. Na razie i cześć.